Witam serdecznie. <clears throat> Kikowy Szlak, 22 <clears throat> czerwiec 2011. <clears throat> Dzisiaj chciałem się skoncentrować na takim temacie związanym z przezwyciężaniem strachu. Przezwyciężać strach. Potrzebujemy na każdym kroku przezwyciężać ten stan umysłu, ten dziwny stan umysłu, właściwie od najmłodszych lat zakorzeniony w nas bardzo mocno, jakim jest strach. Dlatego, że strach to jest tylko stan umysłu oczywiście. Ten stan, który paraliżuje mięśnie, ten stan, który sprawia, że nie jesteśmy w stanie często zrobić jakiegoś ruchu do przodu, ten stan, który momentalnie zawęża nam nasze myślenie. A prawda jest taka, że jest to tylko stan umysłu. To zazwyczaj nie ma nic wspólnego z tym, co się dzieje na zewnątrz. Zazwyczaj, prawda? <clears throat> To jest coś, co sobie po prostu wyobrażamy na tle naszych przekonań, na bazie naszych gdzieś tam jakichś doświadczeń, bardziej projekcji tych doświadczeń niż rzeczywistych faktów. Dlatego ważne jest przezwyciężenie strachu. Ważne jest, żebyśmy sobie dawali radę ze strachem, ponieważ jest on czymś, co po prostu nie sprzyja, co nam nie sprzyja w żadnym wypadku. I jak ten strach pokonywać? Mamy różne sytuacje w życiu, różne sprawy się tam gdzieś dzieją, prawda? Jak ten strach pokonywać? Oj, coś już mi tutaj końska mucha zadziabała, prawda? Nie bałem się jej, więc wlazła i mnie dziabnęła, no ale nie szkodzi. Jak ten strach pokonywać? Ja mam taką metodę, bardzo często ją stosuję. Polega ona na tym, że wyobrażam sobie daną sytuację jako już załatwioną, jako już pokonaną, jako już zrealizowaną. Czyli coś jest przede mną, czego się obawiam, ale wyobrażam sobie, że przebiegło to już pozytywnie, jestem już za tym i w ten sposób ustawiam moje myśli. Teraz muszę tylko przez to przejść, ale już widzę ten koniec, który jest pozytywny, który jest dobry, dlatego się nie obawiam tej sytuacji. Jak patrzę na ludzi, z którymi mam rozmawiać i których chciałbym wpisać do biznesu, to widzę ich, jak już by byli w tym biznesie. Jeżeli mam jakieś sytuacje życiowe, które gdzieś tam się pojawiają, to widzę, że one są pozytywne, świetnie załatwione, tak jak chcę, żeby przebiegły. I to jest metoda, to jest sposób. Uważam, że to jest bardzo dobry sposób. Jeżeli paraliżuje cię strach, jeżeli masz takie sytuacje, w których nie jesteś w stanie dać rady, gdzieś tam zatrzymujesz się, to proponuję ci, zastosuj też tą metodę. Tyle na dzisiaj, do jutra. Na razie, hej.